Mam wrażenie, że to jest bardzo dobry moment na unboxing tego komiksu. Wink, wink. Cześć, tutaj Jacek Kolekcjoner i w dzisiejszym odcinku chcę wam pokazać zawartość Daredevila Nieustraszonego, tomu siódmego, ale nie do końca siódmego, bo tam były różne dziwne szachermachery, o których <laughs> powiem zaraz, bo ostatnio mieliśmy wydany tom zerowy z Nieustraszonego, czyli komiksy, które jakby chronologicznie były tam chyba przed runem Bendisa, Brubakera i tak pewnie coś przekręcę zaraz jak powiem, ale to jest kolejny tom serii. Daredevil Nieustraszony jako jeden z niewielu komiksów z Marvel Classic przyzwyczaił nas do swoich naprawdę potężnych objętości i ten komiks wcale nie jest gorszy, ponieważ ma pięćset sześćdziesiąt stron komiksu. Jest wydany w twardej oprawie, na wierzchu mamy folię soft touch, żadnych elementów lakieru wybiórczego, na grzbiecie dokładnie tak samo, ale nie chcę skłamać, nie, przyjrzałem się, jest dokładnie tak samo. Na grzbiecie mamy siódemeczkę, wszystkie grzbiety, jak zaraz zobaczycie, z tomem na przykład zerowym są w sumie identycznie. Oczywiście nie wszystkie Daredevile są wydane tak samo, bo mamy na przykład Run Millera, który tam były trzy tomy i które wyglądają trochę inaczej, ale, ale ten nieustraszony wygląda właśnie tak. Cena okładkowa sto trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Album zawiera zeszyty Dark Reign, The List Daredevil oraz Daredevil pięćset jeden, pięćset do pięćset dwanaście, Shadowland jeden do pięć, Shadowland After the Fall i Daredevil Reborn jeden cztery. Skoro Dark Reign to mroczne rządy, tak? Tak. Co zresztą widać po dużej ilości autorów na okładce. Tak samo jak było zresztą w tomie zerowym. Zajrzyjmy sobie do środka. Przy takich grubszych komiksach, wiem, pisaliście mi, że powinienem bardziej jakoś o to zadbać, najpierw rozruszać, rozgimnastykować ten komiks, najpierw go jakby przejrzeć, a nie tak nim majtać od lewej do prawej. Ale tak, w środku mamy graficzkę, stopki redakcyjne autorów poszczególnych różnych, różnych serii, znaczy co ja gadam, różnych zeszytów. W serii ukazało się tych sześć, siedem tomów, widzicie, te, ten zero by mnie zmylił, historia co było wcześniej. I tak się prezentuje komiks wewnątrz. Jest wydrukowany ten komiks na papierze kredowym, śliskim, błyszczącym, takim jak zwykle. W tych wydaniach, nie wszędzie, ale w tych wydaniach. I tak się prezentuje Daredevil. Mamy kilka gościnnych występów, spoilery. Mamy jeszcze kilka gościnnych występów najpotężniejszego Wilsona. Więc tak się jeszcze prezentuje kilka ostatnich stron komiksu. Na końcu mamy kilka okładek alternatywnych, naprawdę kilka sporo, nawet projekty kostiumów, kilka szkiców postaci, okładkę alternatywną taką, taką chyba aż rozkładaną, bo to nawet jest, nawet to się nie zmieści na dwóch okładkach, prędzej na trzech albo na czterech.
I zapowiedź jeszcze kolejnego, ale to nie jest, to nie jest Daredevil nieustraszony, to jest, oto nadchodzi, Daredevil. Ja z Daredevila czytam tylko to, co wydaje Egmont w Polsce, dlatego jestem tym bardziej zainteresowany tym. Zresztą chyba Tomasz Kołodziejczak w Łodzi coś mówił na panelu Egmontu. Aczkolwiek wydaje mi się tak, tom zerowy był grubszy, deczko. Tutaj jest aż sześćset trzydzieści sześć stron, co też ma zresztą odzwierciedlenie w cenie, bo ten komiks kosztował sto czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, a ten sto trzydzieści dziewięć. Oba komiksy zresztą w całej kolekcji na półce prezentują się pięknie. A jeśli, nie wiem, nie zbieracie jeszcze Daredevila, to ogólnie polecam wam zabrać się za inne rzeczy też wydane z tej serii, zanim dojdziecie do tej. Ale tak dla porównania to jest dokładnie ten sam format, co wszystkie inne komiksy z Marvel Classic, taki jak na przykład Amazing Spider-Man Epic Collection, to jest ten najnowszy trzeci tom, który pokazywałem wam ostatnio na kanale. I to jest dalej kontynuacja listopadowej dostawy Egmontu, którą sobie kontynuujemy na kanale i ten komiks miał premierę dwudziestego czwartego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Fani Daredevila. Zawsze się zastanawiałem nad tym. Ja czytam Daredevila, ale nie czuję się, nie poczułem się do bycia specjalistą od tego, co lepiej najpierw czytać, a dużo osób się też mnie o to pyta, dlatego pomóżcie mi, dajcie mi znać w komentarzach, dajcie mi znać, od czego najlepiej czy zacząć czytać Daredevila w Polsce. Będę wam bardzo wdzięczny za odpowiedzi. A jeśli jeszcze nie macie tego komiksu na swoich półkach, to możecie go kupić, klikając w linki, które się znajdują w opisie pod tym filmem. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie.